Wczoraj mówiłam o modalnościach, czyli o tym, że możemy być wzrokowcami, kinestetykami albo słuchowcami i co z tego może wynikać, jeżeli chodzi o argumentację. A dzisiaj krok dalej i krok w przepotężną stronę do tego, żeby sterować sobą i w tej całej rzeczywistości wpływać po prostu na siebie skutecznie, bo cały klub jest o tym, żeby móc sobą sterować w kierunku, który jest dla nas istotny i zarządzać sobą w otaczającej nas rzeczywistości. I submodalności będą w dwóch odcinkach, dzisiaj i jutro, dlatego że to jest kawał narzędzia, które po prostu warto się nauczyć używać dobrze i nie chcę przeładować w jednym live za dużo. Submodalności to jest nic innego jak taka umiejętność do tego, żeby sterować sposobem myślenia o tym, co się dzieje, co nas boli, czego się boimy, co nas blokuje, co nas hamuje, tak? Czyli submodalności głównie wykorzystujemy do tego, żeby po prostu wpłynąć na te obszary, które nas hamują. To jest takie narzędzie pod tym kątem, a będę o nim mówić, no bo oczywiście dałoby się to i w psychoterapii się stosuje w ogóle. I teraz, w momencie, w którym, żebyście dobrze zrozumieli, taki bardzo praktyczny wymiar submodalności, czyli wyobrażamy sobie to, jeżeli dla przykładu mam jakieś dobre wspomnienie, mam jakieś fajne wrażenie, w czymś się czuję dobrze, to ja jestem w stanie, myśląc o tym, czuję radość, czuję szczęście, widzę siebie uśmiechniętą, widzę siebie radosną, widzę siebie energetyczną. I dla przykładu, jeżeli chciałabym zrobić live'a, ktoś chciałby zrobić, będę mówiła w pierwszej osobie, albo będę mówiła w pierwszej osobie. Chciałabyś zrobić live'a i to cię na przykład paraliżuje, albo wysłać do kogoś wiadomość i to cię paraliżuje, albo wyjść poza strefę komfortu i zacząć się pokazywać między ludźmi, albo powiedzieć teściowej, albo mężowi, albo żonie, albo komuś tam, że nie podoba mi się jakieś pewne zachowania, które się dzieją w domu. I to jest takie coś, co cię paraliżuje. I to jest coś takiego, co powoduje, że zamykasz się w sobie i trwasz i w tej niemocy i nie idziesz krok do przodu, to submodalność ma ci pomóc do tego, żeby zrobić ten krok do przodu, przestać się tego bać, przestać się hamować daną rzeczą. Czyli dla przykładu, bardzo ważnym elementem jest to, żeby najpierw sobie uświadomić, jakie mam te pozytywne emocje, które mnie napędzają, a potem to, co mnie paraliżuje, bo submodalności mogą dotyczyć tego, że ja mam zmienić ten obraz mnie, ja mam zmienić tę intensywność kolorów, dźwięków, emocje z tym związaną, ale na podstawie modalności. Czyli dla przykładu, jeżeli boję się nagrać i wyobrażam sobie siebie, jeżeli boisz się, tak będę mówiła, jeżeli boisz się nagrać, bo to jest taki łatwy przykład będzie dla wielu pewnie.
Jeżeli boisz się zrobić sobie live'a i wyobrażasz sobie siebie, że jak włączasz na kamerę, to zaczynasz się trząść i w ogóle brakuje ci słów, zapominasz, co chciałaś powiedzieć, a chciałeś powiedzieć, zapominasz o tym, jaki jest sens i cel i zaczynasz się jąkać i widzisz same katastroficzne rzeczy, to submodalność polega na tym, że masz zmienić obraz tego wydarzenia po to, żeby nadać mu inne myślenie. Czyli dla przykładu, jeżeli chcesz, masz taki, a nie inny obraz tego i to cię dlatego hamuje, to chodzi o to, żeby sobie to wyobrazić inaczej, nadając te aspekty, które są najistotniejsze z punktu widzenia Twoich modalności. Czyli albo opieramy się na wzroku, albo na słuchu, albo na kinestezji, w zależności od tego, co jest dla Ciebie najważniejsze. Dlatego są dwa odcinki, może nawet trzy zrobię, żeby to sobie dobrze poukładać w głowie, bo chodzi o to, że masz sobie wyobrazić siebie właśnie, żeby zmienić emocje związane z tym live'em, a to masz sobie wyobrazić siebie, jak włączasz kamerę i jak serducha lecą po prostu, jak ty uśmiechnięta, uśmiechnięty patrzysz na siebie w tej kamerze, jak płynnie mówisz, jak słyszysz po prostu swój głos, jak on po prostu masz taki flow i to się wszystko dzieje takie bardzo, ale to bardzo pozytywne. Inny przykład, bo to może dotyczyć przyszłości albo przeszłości, bo to można się pozbyć też tego, co jest w przeszłości absolutnie. Inny przykład. Masz na przykład jakieś wydarzenie, które powoduje, że cię to paraliżuje z przeszłości, nie? Czyli masz wydarzenie, kiedy będę opierać się, nie mogę się opierać na swoim, bo mnie nic takiego nie paraliżuje. A wyobraźmy sobie taką sytuację, że masz w przeszłości wydarzenie, które spowodowało, że coś się zablokowało, czyli jesteś w miejscu publicznym, masz wyjść na środek i nagle właśnie masz takie wspomnienie. Czyli masz wyjść na środek i wychodzisz na środek i nagle zaczynasz nawet mówić z radością, jest fajnie, ale ktoś cię zaczyna punktować z sali i ty tak stajesz się mniejsza i mniejsza i mniejsza, mniejszy i mniejszy i mniejszy. I to jest twoje wspomnienie o tym wydarzeniu. Nie? To, żeby zmienić i pozbyć się tego, też można nadać mu inne barwy i submodalności służą do tego, żeby to zwiększyć albo zmniejszyć, zmienić kolor, dodać inne dźwięki, inne kolory, inne barwy, inne emocje. Czyli submodalności polegają na tym, żeby wydarzenie z przeszłości albo z przyszłości sterować świadomie różnymi aspektami myślenia o tym, po to, żeby nasza emocja się z tym związała. Czyli dla przykładu, jak widzisz siebie i sobie uświadomisz, że widzisz siebie i to cię tak strasznie trzyma w tej emocji, widzisz siebie, jak tak stoisz sobie taka bidulka na środku i oni tak ci zadają pytania, a ty nie wiesz, co powiedzieć i w ogóle, No to sobie zmień to, nadaj temu czarno-biały kolor, na przykład z tych kolorów, które ci się tam pojawiają, nadaj temu czarno-biały, albo dodaj do tego jakąś fajną muzykę, która cię rozwesela. Po prostu chodzi o to, żeby pozmieniać różne elementy tego obrazu po to, żeby zmienić wspomnienia o tym, czyli to jest to, że nasza teraźniejszość wpływa na naszą przeszłość. Jest takie odniesienie, jak osoby, które manifestują albo które świadomie kreują swoje życie, one bardzo często o tym mówią, że my możemy wpłynąć na naszą przeszłość. Mimo tego, że przeszłość jest naszą przeszłością, to my możemy wpłynąć na naszą przyszłość. Dlaczego? Właśnie ze względu na to, że możemy zmienić wspomnienia o tym. Czyli dla przykładu z myślenia o tym, to było traumatyczne przeżycie dla mnie, to mogę powiedzieć, to jest moje doświadczenie, które pokazało mi, że jestem antykrucha, że dałam radę, że mimo tego, że stałam na środku i jasne, zapomniałam tak zwanego języka w gębie, ale przecież się nie rozpłakałam i stałam tam dalej, nie? Czyli obracamy trochę tą sytuację w głowie po to, żeby nie biczować się za to, że ojej, ja tak stałam jak ta sierotka na środku, tylko właśnie na zasadzie ty patrz, no ale stałam, nie uciekłam, tak, byłam tam, nie rozpłakałam się, wytrwałam i nadal żyję, jestem, trwam i nikt mnie nie zwolnił i w ogóle, nie? Czyli żeby zmienić emocję z tym związaną. To jest jeden też taki element, jedna z dziewczyn z naszego zespołu będzie wiedziała, że to o niej teraz. No, ja pamiętam do dzisiaj, bo my wspominałyśmy to później, jak ty, nie wymieniając swojego imienia, mówiłaś o tym, jak ciężkie jest dla ciebie to, że twoja mama umarła, jak miałaś 7 lat. Ciężko mi jest mówić o takich rzeczach, bo ja jestem bardzo emocjonalna i od razu bym się rozryczała. Natomiast ja ci zmieniłam perspektywę i pokazałam ci drugą stronę. Popatrz, możesz na to patrzeć na zasadzie biedna ja, bo moja mama umarła, jak miałam 7 lat. Albo możesz patrzeć na to szczęściara ja, bo miałam fantastyczną mamę przez 7 lat. To jest ten element. I nie skupiam się na tej mojej pustce po jej śmierci. Skupiam energię myślenia o mamie na tych emocjach, kiedy ją wspominam, tulam i kiedy jesteśmy razem. Rozumiecie? To jest potęga wpływania na swoje życie, bo to my decydujemy, na czym się skupiamy, jakie barwy temu nadajemy, jakie wszystko. Jeżeli mówimy o przyszłości i o wpływaniu, no bo głównie powinniśmy się zajmować przyszłością, a nie przeszłością, chyba że coś nas trzyma, to dzisiaj widziałam takie ekstra, kurka wodna, nie mam, wykorzystam to. Mam nadzieję, że nie zniszczę. Dzisiaj widziałam ekstra rolkę, nie ma przypadków, Klaudii Pingot i ona powiedziała coś takiego, że my nieraz chcemy się tak uwolnić od tej przeszłości i ona tak za nami idzie i nas ciągnie, a my powinniśmy zrobić coś innego. My się powinniśmy ukłonić przeszłości. <laughs> Powinniśmy się ukłonić przeszłości, bo jak się kłaniamy przeszłości, to jesteśmy od niej wolni. Cudne, ale mi się spodobało. I to jest takie mega właśnie pod tym kątem, żeby nie czepiać się, no fajne nie? Żeby nie czepiać się tego tak straszne, o ja biedna, nieszczęśliwa, o ja biedny, nieszczęśliwy, nie? Z tego. Tylko żeby po prostu powiedzieć, moja przeszłość jest moją przeszłością, a ja teraz idę dalej, bogata o te doświadczenia. I to jest też to, że właśnie można się wzmocnić tymi submodalnościami, zmieniając wyobrażenie o pewnych doświadczeniach na poziomie Jezu, ale to było tak trudne przeżycie, a ja tu jestem mimo tego trudnego przeżycia. Ja przeżyłam, ja przetrwałam, ja z tego takie, a nie inne mogę wyciągnąć wnioski. Ja dzisiaj jestem silniejsza o to wszystko, ale jestem cudownie antykrucha, antykruchy. Przepraszam panowie, że mówię tyle do kobiet, bo to tak mi naturalnie wychodzi i kobiet tu jest więcej. Ale panowie, przekładajcie sobie to na siebie i to jest takie przepotężne, bo w tych submodalnościach to jest ta umiejętność, którą będę rozszerzać ten temat właśnie na tym poziomie. To jest ta umiejętność, że jak myślę o jakimś obrazie i wyobrażam sobie, to ode mnie zależy, czy ten obraz, na przykład jak jestem wzrokowcem, to czy ten obraz jest duży, wielki, czy ja go zmniejszam, bo mogę to moje wyobrażenie na zasadzie, czyli przeraża mnie, że w przyszłym miesiącu mam właśnie... Zostanę już na tym, żeby nie mieszać teraz przykładami, zostanę na tym wystąpieniu. Przeraża mnie, że w przyszłym miesiącu mam stanąć na zebraniu zarządu i mam coś powiedzieć. I widzę, jaka jestem, to ja teraz zmieniam, to ja to oddalam na przykład i robię, że takie malutkie jest to, że to gdzie to? Przecież odejmuję temu kolorów, odejmuję temu wielkości, patrzę na to, czyli to jest, może być tak, że ktoś mnie przeraża, jakiś człowiek mnie przeraża z pracy, albo z otoczenia, którego nie jestem w stanie się pozbyć, ale jest dla mnie taki trudny, no to ja mogę z tego wyobrażenia tego mojego oprawcy, który z jakiegoś powodu jeszcze cały czas jest w moim życiu, ale ciąży mi w rzeczywistości, to ja mogę sobie wyobrażać, że jak on tak stoi koło mnie, to ja go tak zmniejszam w głowie. I potem stoi tak koło mnie i tak nawet stara się być taki destrukcyjny i w ogóle, ale ja w głowie sobie go zmniejszam i nagle moja emocja się z tym zmienia, bo on jest taki mniejszy. Kojarzycie takie w filmach Marvela chyba, nie? Jak oni tak to jest nasza głowa, to my o tym możemy decydować i nagle ten problem się zmniejsza. Ja mogę tak myśleć o problemie, co ja zrobię, bo coś tam, bo taka trudna sytuacja albo inna. To ja mogę zmniejszyć. Czyli jak jestem wzrokowcem, to zmniejszam, tak? Czyli odnoszę się do kolorów, Do wielkości jutro będziecie mieć listę i ściągę do tego, do czego można się odnieść. Dzisiaj tak bardziej tytułem wprowadzenia. Jeżeli jestem czuciowcem, to uczucie strachu zamieniam na uczucie, myślę sobie z takiej zalęknionej mnie, myślę sobie nagle, że mam taką pelerynę Wonder Woman albo coś, nie? Wyobrażam sobie siebie, jestem taka I te słowa tak uderzają o mnie, one się tak rozbijają, bo jestem taką superwoman, nie? Czyli mam emocje takie supermocy, a nie strachu na przykład zamieniam sobie. Jeżeli jestem słuchowcem, to mogę nadać jakąś prześmiewczą muzykę do tego, czyli on jest tu, a ja sobie włączam nagle takie tem, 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 nie? I jakąś taką muzykę sobie włączam, żeby to słyszeć, a jego głos zmieniam, że taki głos takiego ciężkiego i takiego destrukcyjnego nagle się staje, że on się zaczyna taki piszczący. Pi, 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 pi. I przecież jak ktoś ci powie, bo ty znowu coś tam, ale powie, bo ty znowu coś tam, coś tam. Wiecie, można to zmienić, to w programach takie rzeczy się robi. Tylko to chodzi o to, żeby tym programem przepotężnym była nasza głowa, nie? I on wtedy coś mi tak, ten szef, albo ten kolega tak z pracy, co się nie mogę, nie? I nagle, jak go już widzę, kolejny raz i jestem, i on gdzieś jest w moim otoczeniu, to on już nie jest tym groźnym, wielkim, tylko jest taki malutki i piszczy, nie? Rozumiecie? To jest potęga naszej głowy. Nasza głowa może absolutnie wszystko, a submodalności są super zabawą do tego, żeby właśnie zmieniać swój nastrój, żeby doceniać się za różne rzeczy, żeby dodawać sobie supermocy i na tym bazować. I to tak tytułem wstępu, bo do tego będzie więcej instrukcji, przykładów, sposobów na ściądze, czyli dzisiaj na ściądze są 4 punkty, co ja Wam to przygotowałam. 4 punkty i 8 punktów, dwustronicowa ściąga właśnie o tym, żeby poukładać sobie te submodalności trochę bardziej w głowie, bo jak ktoś jest wzrokowcem, to lubi sobie tak poczytać i w ogóle i wiadomo. No a poza tym to jest do utrwalenia, a jutro będą listy przykładowych jeszcze, jak to dokładnie przy wzrokowcach, jak to dokładnie przy słuchowcach i przy kinestetykach czy czuciowcach można sobie robić. No i teraz kwestia, żeby zacząć się bawić, nie? Żeby zacząć się bawić i o tych technikach więcej zabawy tym też będę mówiła jutro, a dzisiaj już zacznij siebie obserwować, czyli Twoje zadanie na dzisiaj jest takie, zacznij siebie obserwować w tym, czyli właśnie na zasadzie, co Cię napawa lękiem, a co Cię hamuje, co Cię napawa niemocą. Nazwij sobie to później, nie? Zwróć na to uwagę, bo potem trzeba to będzie właśnie odczarowywać właśnie. Czyli to nie jest jedyna metoda, no bo to można inaczej jeszcze robić. Ja o innych metodach też już mówiłam. Natomiast jest to fajna metoda i fajna metoda też dla dzieci bardzo. Czyli dla przykładu, tak jak teraz dzieciaki poszły do szkoły i część czuło lęk i być może część nadal czuje lęk i część może czuje lęk przed przedszkolem albo, to można nauczyć dziecko też takich submodalności właśnie pod tym kątem, że dziecko może wyobrazić sobie, że ten lęk to jest taka kulka w ciele i ona jest w środku, ale ty Nauczyć dziecko, żeby to zrobiło, że wyobraża sobie, że ma taką kulkę i to jest ten lęk i to jest taka konkretna kulka w środku. I ma wtedy zrobić tak, że zamyka oczy, nabiera mocno powietrza i wydmuchuje. Wyobrażając sobie, że ta kulka wychodzi i ona ma różne kolory albo coś, nie? Ale ona tak wydmuchuje do końca. I potem pytamy, no i jak, już cała? Masz ją jeszcze w środku, czy już cała kulka wyszła? Nie? No jeszcze trochę jest. No to znowu weź głęboko powietrze, żeby mieć tak dużo tego poweru i wydmuchaj całą resztę. I dziecko sobie wyobraża, jak wydmuchuje tą całą resztę z siebie. I co? I masz tam już, czy już jest pusto? No już nie ma. No i super, no i ekstra. A wiesz, że teraz możesz połknąć jakąś supermoc, jak dziecko lubi na przykład superbohaterów i tak dalej, nie? To patrz, to tu możesz mieć, że taką kulkę zupełnie inną, supermocą. I wyobraź sobie, że tak ta kulka teraz, albo że zrobiło ci się miejsce, bo już nie masz tej kulki strachu, to teraz kulka supermocy ci się tak powiększa i ci promienieje na całe ciało i masz takie supermoce. To jest przepotężne, przepotężne narzędzie, absolutnie, do tego, żeby sterować sobą. No bo to o to wszystko chodzi. Bawcie się tym, dajcie znać, czy ktoś znał i czy już stosuje. Ja poznałam to narzędzie w 2006 chyba. Wiele razy uratowało mi 4 litery. A dzisiaj to już w ogóle się nad tym nie zastanawiam, po prostu to robię, bo to, co będę podkreślała, ja dzisiaj mam trudność w znalezieniu trudnych przykładów o sobie, żeby pokazać, co pokonałam. Nie dlatego, że nic w moim życiu nie działo albo nie dzieje się trudnego, bo listę mogę zrobić przepotężną. Tylko i wyłącznie dlatego, że nauczyłam się zarządzać sobą. Ja się taka nie urodziłam, ja się nauczyłam i cały czas się uczę zarządzać sobą w tej rzeczywistości i sterować sobą w tej rzeczywistości. I to są supermoce i o tym jest klub Bardziej, żeby być bardziej. Jestem bardziej, bądź bardziej, jesteś bardziej. Powiedz sobie, jestem bardziej i trzymaj się tego. Tyle na dzisiaj. Ściąga wchodzi już teraz, bo jest gotowa. Będzie od razu przygotowana zawsze, żeby można było sobie od razu sięgnąć. Ściskam Was bardzo mocno. Wspaniałości, wspaniałego dnia. W moim zespole widzimy się, warsztaty są dzisiaj do południa, bo ja jadę do Lizbony na turniej padla. A reszta jutro, w ciągu dnia. Buziaki!